Opóźnienie, przepraszam najmocniej, ale staram się jak mogę, <laughs> żeby się wbić punktualnie na 9:00, bo wiem, że wiele osób czeka i serdecznie Was ściskam i pozdrawiam i dziękuję za to, że jesteście regularnie na tych nagraniach. Spotykamy się po to, żeby czytać razem Pismo Święte i <clears throat> przechodzimy razem przez trudny rozdział Księgi Izajasza. Mówię o swojej perspektywie, że dla mnie to jest trudny, trudny etap, natomiast no, Stary Testament ma to do siebie, że jest tych trudnych etapów trochę. I wczoraj też o tym mówiłam, jak bardzo warto jest się nie poddawać i przez nie po prostu przejść, nie siłując się, że nie rozumiem, że się nie zgadzam, że ale jak to, ale czemu. Po prostu ufając, że jeśli czegoś nie rozumiem, to znaczy, że na ten moment ma być to przede mną zakryte. Na tym polega tajemnica właśnie. Dobrze, czytamy dalszy ciąg Księgi Izajasza, czyli będzie teraz o działaniu Izajasza jako zapowiedź klęski Egiptu i Etiopii. No bo to w ogóle są proroctwa. W roku, w którym Tartan, wysłany przez Sargona, króla Asyrii, wyruszył przeciwko Azdodowi, walczył z Azdodem i zdobył go. W tym to czasie rzekł Pan przez Izajasza, syna Amosa, tak: idź i zdejmij przepaskę ze swoich bioder i zzuj sandały ze swoich nóg. I uczyniwszy tak, chodził nago i boso. Wtedy Pan rzekł, jak mój sługa Izajasz chodził nago i boso przez 3 lata jako znak i przepowiednia o Egipcie i Etiopii, tak król Asyrii będzie prowadził jeńców egipskich i wygnańców etiopskich, młodzież i starców, nago i boso i z gołym pośladkiem ku hańbie Egiptu. I przestraszą się i zawstydzą z powodu Etiopii swojej nadziei i z powodu Egiptu swojej chluby. I powie mieszkaniec tego wybrzeża w owym dniu: tak oto dzieje się z tymi, którzy byli naszą nadzieją i do których uciekaliśmy się o pomoc, aby ratować się przed królem Asyrii. Jakże się sami uratujemy? Wypowiedź o nadmorskiej pustyni. Jak wichry szalejące w Negebie, tak to przychodzi z pustyni, z ziemi strasznej. Srogie widzenie objawiono mi, rabuś rabuje, a grabieżca grabi. Wyrusz, Elamie, oblegaj Medio. Położę kres wszelkiemu wzdychaniu. Dlatego bolesne skurcze przeszywają moje biodra, ogarniają mnie boleści, jak boleści rodzącej. Jestem oszołomiony tym, co słyszę, zatrwożony tym, co widzę. Moje serce dostaje obłędu, przerażenie mnie ogarnia, upragniony przeze mnie zmierzch zamieniło w grozę.
Zastawiają stół, rozścielają poduszki, jedzą, piją. Wstańcie, książęta, namaszczajcie tarczę. Bo tak rzekł do mnie Pan: idź, wystaw strażnika, niech doniesie, co widzi. Gdy ujrzy jeźdźców, zaprzęgi konne, jeźdźców na osłach, jeźdźców na wielbłądach, niech nasłuchuje uważnie, bardzo uważnie. Wtem zawołał strażnik: na strażniczej wieży, Panie, ustawicznie stoję dzień w dzień i trwam na warcie noc w noc. I oto tu nadchodzi oddział jeńców, zaprzęgi konne i odezwał się głos: upadł, upadł Babilon i wszystkie posągi jego bogów potrzaskane na ziemi. O ludu ty mój, wymłócony i podeptany na klepisku, co usłyszałem od Pana zastępów, Boga Izraelskiego, to wam zwiastowałem. Wypowiedź o Edomie. Woła do mnie ktoś z Seiru. Strażniku, jaka to pora nocna? Strażniku, jaka to pora nocna? Strażnik odpowiedział: nadszedł poranek, lecz także noc. Nadszedł poranek, lecz także noc. Jeżeli musicie pytać, to przyjdźcie znowu i pytajcie. Wypowiedź o Arabii. Wy, karawany Dadanitów, którzy nocujecie w zaroślach w Arabii, mieszkańcy kraju Tema, wyjdźcie z wodą naprzeciw spragnionego, wyjdźcie z chlebem na spotkanie uciekającego. Gdyż przed mieczem uciekają, przed mieczem dobytym i przed łukiem napiętym i przed ciężką walką. Tak bowiem rzekł Pan do mnie: dokładnie za rok, obliczony ściśle jak rok najemnika, skończy się wszelka wspaniałość Kedaru, a resztka z liczby łuczników rycerskich synów Kedaru będzie nieliczna, gdyż Pan Bóg Izraela powiedział. Wypowiedź o Dolinie Widzenia. Co się z tobą dzieje, że cały wyszedłeś na dachy? Grodzie pełen krzyku, hałaśliwy, miasto wesołe. Twoi polegli nie padli od miecza, ani nie zginęli w walce. Wszyscy twoi wodzowie razem pierzchli bez łuku, zostali wzięci w niewolę. Wszyscy twoi, których ujęto, razem zostali wzięci w niewolę, chociaż daleko uciekli. Dlatego mówię, odwróćcie swój wzrok ode mnie, gdyż muszę gorzko płakać. Nie trudźcie się, aby mnie pocieszać z powodu zagłady córki mojego ludu. Gdyż dzień popłochu, zniszczenia i przerażenia przygotowuje Wszechmocny Pan zastępów w Dolinie Widzenia, burzą mury, a okrzyk bojowy dosięga góry. <clears throat> Elam wziął sajdak, Aram zaprzągł konie do wozów, a Kir odsłonił tarczę. Twoje najpiękniejsze doliny pełne były wozów, a jeźdźcy ustawili się naprzeciw bramy. I zdjął ochronną zasłonę Judy, a ty <clears throat> spoglądałeś w owym dniu na zbroję leśnego pałacu. I oglądaliście szczerby w murze grodu Dawida, a były liczne, i zbieraliście wody dolnej sadzawki.
I dokonywaliście oględzin domów w Jeruzalemie, burzyliście domy, aby umocnić mur. Zrobiliście też zbiornik między dwoma murami na wodę starego stawu, a nie patrzyliście na tego, który go zrobił, i nie widzieliście tego, który go od dawna przygotował. O, jest przepiękny fragment. Jeszcze raz przeczytam. Zrobiliście też zbiornik między dwoma murami na wodę starego stawu, a nie patrzyliście na tego, który go zrobił, i nie widzieliście tego, który go od dawna przygotował. Jest takie fajne zdanie, które bardzo lubię, że czerpiąc wodę, nie zapominaj o tych, którzy wykopali studnię. Nie? <clears throat> A Wszechmocny Pan zastępów nawoływał w owym dniu do płaczu i skargi, do wyrywania włosów i opasania się worem. A zamiast tego oto wesele i radość, zabijanie bydła i zatrzymanie owiec, spożywanie mięsa i picie wina. Jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy. Lecz Pan zastępów objawił mi i to słyszałem. Zaprawdę ta wina nie będzie wam przebaczona, aż umrzecie, rzekł Wszechmocny Pan zastępów. Na tym dzisiaj skończymy, tak króciuteńko. <clears throat> Kolejny fragment Księgi Izajasza. Myślę, że warto sobie też wygooglować Księgę Izajasza, żeby sobie poczytać też w ogóle, jakie są tutaj te przesłania. Wtedy bardziej będzie wszystko zrozumiałe, <clears throat> bo jeśli tak w ogóle nie wiemy na przykład, że jest to prorok, no to trudno nam się to czyta, nie wiemy, o co tu kaman, w ogóle o czym tu mowa, więc warto sobie właśnie wygooglować, poczytać też różne komentarze do tego. Ja będę kończyć, bo dzisiaj bardzo ograniczony czas, ale mam nadzieję, że ta chwileczka też była warta tego, żeby się włączyć. <laughs> Całuję, dobra? Dobrego dnia.